Witam Was prosto z Bieszczad. Znajdujemy się w kamieniołomie Bóbrka. Za mną jest start trasy Niezniszczalny Raróg 65 km i za 20 minut startujemy. Plan był na 9 godzin. Jestem niestety po chorobie, więc bardziej to się wydłuży do 10, ale zobaczymy. Zapraszam na relację z biegu.
Hej Bieszczady, na Bieszczady nie ma rady. Chciałoby się pod pokoić, a tu trzeba krowy doić.
Mamy nadzieję, że was nie pogryzą. Wszyscy gotowi, a więc słuchajcie, jest już godzina prawie, prawie. Tak, tu Janek, nasz GPS satelitarny, mówi, że jeszcze 30 sekund do startu. I tak jak mówił Darek, życzymy wam powodzenia i do zobaczenia za parę chwil na mecie. A do startu pozostało 10, 2, powodzenia, wszystkiego dobrego, do zobaczenia na mecie.
2, 1.
Stasiu, trzymaj się. Oczywiście zdjęcia na koniec, jak to mówią, nieważne jak się biega, ważne jak się wygląda.
Opadły mgły i miasto ze snu się budzi, górą czmycha już noc. Ktoś tam cicho czeka, by ktoś powrócił, do gwiazd jest bliżej niż krok. Pies się włóczy, bo pod murami bezdomny niesie się tęsknota czyjaś na świata cztery strony.
A ziemia toczy, toczy swój garb uroczy, toczy, toczy się los. A ziemia toczy, toczy swój garb uroczy, toczy, toczy się los. Ty co płaczesz, a żeby śmiać mógł się ktoś, już dość, już dość, już dość. Odpędź czarne myśli, dość już twoich łez, niech to wszystko przepadnie we mgle. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień. Bo nowy dzień wstaje, bo nowy dzień wstaje, nowy dzień.
Pierwsza godzina. Mamy 8,70. Czyli plan na razie realizowany. Nawet z zapasem to sporym.
Człowiek się zapisuje specjalnie, żeby...
6 godzin 20 minut, 45 km.
Zbiegam właśnie z najwyższego punktu na trasie, z drugiego najwyższego punktu na trasie. Zbiegamy z niego do dolinki i potem z dolinki będziemy wchodzić na najwyższy punkt na trasie, na Łopiennik. 1069 metrów bodajże ma Łopiennik. Zbieg z Łopiennika. 10 km zostało, 8 godzin 20 minut. 9 się nie uda. Bardziej około 10. I zbiegamy do Cisnej. To będzie ostatni punkt kontrolny. Zostało 7 km. 10 godzin wydaje mi się, że się wyrobię. 500 metrów do mety. Słychać już metę, więc dodatkowa energia wstąpiła.
Anioły są takie ciche, zwłaszcza te w Bieszczadach. Gdy spotkasz takiego w górach, wiele z nim nie pogadasz. Najwyżej na ucho ci powie, gdy będzie w dobrym humorze, że skrzydła nosi w plecaku, nawet przy dobrej pogodzie. Anioły są całe zielone,
Oj, jest głośno tam.
zwłaszcza te w Bieszczadach.
A jeszcze błoto na koniec.
Łatwo w trawie się kryją i w opuszczonych sadach. Zielone grają kratkiem, nawet karty mają zielone, zielone Pojęcie, a nawet zielone, zielone. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię dotkną, już jesteś bratem. Anioły są całkiem samotne, zwłaszcza te w Bieszczadach, w kapliczkach zimą drzemią, choć może im nie wypada. Czasem taki anioł samotny zapomni, dokąd ma lecieć, i wtedy całe Bieszczady mają szaloną uciekę. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły
Dzięki.
Kolejni i kolejni i
bieszczadzkie,
Cześć, Mati.
kolejni, już tylko 132, a zawodnik na mecie ze 67 km.
gdy skrzydłem cię trącą, już jesteś ich bratem.
Witamy Cię serdecznie, gratulujemy.
Dziękuję.
Anioły są wiecznie ulotne, zwłaszcza te w Bieszczadach, nas też czasami nosi.
Może być bezsmakowa. Dziękuję bardzo.
Po ich anielskich śladach one nam przyzwalają i skrzydłem wskazują drogę. I wtedy w nas się zapala wieczny bieszczadzki ogień.
Trzeciej edycji Ultrabiesa.
Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię musną, już jesteś ich bratem.